Nie ma elektrycznych foteli, ale są podgrzewane. Co wy robicie?
Sorry, musiałem się przesunąć.
<laughs> Dwa razy?
Musiałem się przesunąć, sorry.
Hmm. Nie ma elektrycznie regulowanych. Pytanie powstaje na wstępie. Co to jest? Oto. Pomyślicie, że Captur. To drugie pytanie powstaje. Jak jest Captur po francusku? Pomyślicie pewnie, że Captur, nie? A nic bardziej mylnego, bo kapusz. A? A co to znaczy Captur po francusku? Captur to znaczy przyłapany, złapany na gorącym uczynku. I ja takiego Captura dzisiaj złapałem na gorącym uczynku, bo tak naprawdę jest to ciepła bułeczka, jest to kąsek, który możemy od teraz dosłownie chwytać, rozchwytywać w salonach. Dziewczęta lubią ten samochód, chłopczyki lubią ten samochód, starsi panowie lubią ten samochód i małe dzieci, prawdopodobnie, nie wiem, bo nie pytałem, też lubią ten samochód. Renault Captur, tak mówią o nim Francuzi, nie wiem dlaczego tak napastliwie i takim wysokim C. My mówimy Renault Captur. Renault Captur w hybrydzie samoładującej. Też nie wiecie, o co chodzi. No ja też nie do końca. Jest wersja benzynowa, nie ma już wersji wysokoprężnej, jest oferowana od jakiegoś czasu wersja z hybrydą typu plug-in, aż wreszcie przywędrował do nas Captur. Renault nazywa to hybryda samoładująca, ale tak naprawdę to jest oczywiście normalna hybryda bez możliwości podłączenia jej do gniazdka dwieście trzydzieści woltów, czyli do gniazdka zasilającego. Auto ma za zadanie jeździć oszczędnie, mieć niezły moment obrotowy, dobrze przyspieszać, być oszczędnym szczególnie w mieście, a jednocześnie nie wymagać od swojego właściciela tego, żeby ciągle te klapki gdzieś tam odmykać i żeby się na noc do owego prądu podłączać. Czyli taka hybryda, jaką znamy, no nie wiem, w samochodach na przykład Toyoty od prawie ćwierć wieku. Teraz Renault mówi, że to będzie nowość i że tę nowość na rynek wprowadzi. No i proszę bardzo, oto jest i wywija tutaj na winklach, na nierównych, mokrych, zbagnionych drogach. Renault Captur. Samochód, który rzeczywiście ma być lekiem na całe zło tak zwane wielkomiejskie, bo siedemnaście centymetrów prześwitu oczywiście może gdzieś pomóc podczas jazdy w jakichś kolejnach, czy podczas jazdy, wjazdu w trawę, na jakąś łąkę, ale no trzeba brać pod uwagę, że te plastiki mimo wszystko są dosyć nisko nad glebą umiejscowione i bardzo łatwo te plastiki po prostu pourywać, jeżeli będziemy chcieli z Captura robić samochód terenowy. Tutaj to podniesienie tego nadwozia ma dać walor głównie estetyczny, dużo mniej myśli się o jakiejkolwiek offroadowej funkcjonalności tego samochodu. Z drugiej strony leżący policjanci, krawężniki, te wszystkie rzeczy w mieście są absolutnie do wybrania, do przejechania w fantastycznie prosty sposób w takim samochodzie. Chyba dlatego te auta po prostu tak y, lubimy. Znaczy ja nie bardzo, ale ogólnie są lubiane, o tak.
Ten napęd hybrydowy składa się z prostego, wolnossącego silnika jeden sześć i bardzo dobrze, żeby tego uturbienia w hybrydach nie było, bo to wszystko i temperaturowo, i osiągowo, i trwałościowo nie do końca mogłoby funkcjonować. Po to mamy silnik elektryczny, po to mamy zastrzyk mocy i momentu z silnika, a tutaj nawet z dwóch silników elektrycznych, jeden większy, drugi mniejszy, żeby wyeliminować cały skomplikowany osprzęt silnika spalinowego. Tutaj odprężone jeden sześć, tak jak kiedyś w hybrydach Toyoty, delikatnie pracujące w takim trybie, który jest z jednej strony oczywiście doładowywaniem baterii, która napędza silniki elektryczne, a z drugiej strony jest takim wspomagaczem podczas chęci bardziej dynamicznej jazdy. To wszystko brzmi dosyć skomplikowanie, bo niewielki silnik elektryczny, drugi jeszcze mniejszy silnik elektryczny, który pracuje wtedy, kiedy mogłoby dojść do jakichś szarpnięć, czyli przy gwałtowniejszym przyspieszeniu, przy wygaszaniu i odpalaniu silnika spalinowego. To wszystko jest zespolone tak, żeby pracowało bardzo linearnie i żeby kierowca tak naprawdę kompletnie i w ogóle w to nie wnikał, bo ja w to wnikam, ale wy, drodzy widzowie, jak będziecie używać takich samochodów, kompletnie nie musicie wnikać w to, co, kiedy, gdzie, w którym momencie, który silnik co napędza. Brzmi to skomplikowanie, a w istocie jest bardzo wygodne w użytkowaniu i bardzo proste i, jak się okazuje, może być również bezawaryjne. O dziwo, dosyć mocno ograniczona jest prędkość maksymalna tego samochodu, bo zaledwie wynosi sto siedemdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Od niedawna w sumie wszystkie hybrydy mają prędkość maksymalną ograniczoną do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, żeby szybciej nimi nie pomykać. Dlaczego? Dlatego, że i tak możemy maksymalnie w Polsce jechać sto czterdzieści kilometrów na godzinę i po co nam więcej? Skrzynia biegów też jest tutaj swoistym fenomenem, gdyż jest to skrzynia kłowa. szesnaście lat było mi dane ścigać się w wyścigach i wiem, jak pracuje skrzynia kłowa. Skrzynia kłowa to jest skrzynia na prostych zębach, bez żadnych sprzęgiełek, bez żadnych synchronizatorów, która działa bardzo brutalnie. Ostatnim moim samochodem wyścigowym, którym jeździłem przez ostatnie pięć lat, to było Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy Cup i tam była zaiste skrzynia kołowa, bez żadnej hydrauliki, bez łopatek, tylko biegi zmieniało się lewarkiem. Pan Piotr pamięta, w wyścigu w Dubaju wszyscy mieli takie pęcherze na dłoni prawej od zmian nieustających. Tak to wyglądało. Te proste zęby wpinały się na chama. Ta skrzynia pracowała tak głośno, że była głośniejsza niż ten silnik, który wkręcał się na niebotyczne obroty niczym wiertara. Jak przeczytałem, że tu jest skrzynia kłowa, se myślę, hu, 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 będzie ogień, nie? Co to znaczy? Okazuje się, że Renault wymyśliło swój własny autorski projekt przekładni, która ma dwa biegi wtedy, kiedy jedzie z silnika elektrycznego, cztery biegi, kiedy jedzie z silnika spalinowego. Inne źródła podają, że ma piętnaście biegów.
Czyli w sumie nobody knows. O, ile tutaj tych biegów jest. Gorzej, jeżeli ta skrzynia się zepsuje, bo z tego co wiem, jeszcze z przykładu Renault Megane, remont automatycznej skrzyni renówkowej, gdzie pewne elementy są zanitowane na stałe i są nierozbieralne, potrafi kosztować dwadzieścia tysięcy złotych. O, informacje o energii. Proszę bardzo. I już sobie tutaj wyświetliłem. I już patrzę, co też mnie się tutaj dzieje. Przepływ energii. Nakliknę. Wow! Człowieku, bracie, man! Bateria, która jest płaska, która jest w podłodze, która już to widać nawet na tym grafie tutaj, która nie ogranicza ani przestrzeni bagażowej, ani y, zbiornika paliwa, co niezwykle ważne. Silnik elektryczny i silnik spalinowy. O, jadę. Teraz puszczony gaz, następuje doładowywanie baterii. O, już strzyka energia do tych pięknych ogniw, które tam pod czterema literami pana Piotra prężą muskuły, tak jest, żeby w razie potrzeby, wtedy kiedy ja wcisnę pedał akceleratora, dostarczyć energię do silnika elektrycznego. Jest to przez cały, chociaż już jest tyle lat z nami, to jest to przez cały czas fascynujące, że połączenie tych dwóch źródeł napędu, tradycyjnego, spalinowego i tego wciąż nieco nowatorskiego, czyli elektrycznego, może być tak płynne, może być tak niezauważalne, może być tak beztroskie, może być tak po prostu pożyteczne dla kierowcy, żeby nie wnikać, żeby nie mieć wpływu na to, co się dzieje, a z drugiej strony, żeby obserwować bacznie wskaźnik spalania, który w tym wypadku mniej więcej oscyluje w granicach sześć jeden, sześć trzy litra na setkę podczas mieszanej eksploatacji, czyli troszkę trasy, troszkę miasta. To jest bardzo dobry wynik, jeżeli samochody tyle mają palić, to rzeczywiście i ich zasięgi przy podróży długofalowej i ich jednocześnie miejska dynamika to jest to, o co w tym segmencie chodzi. Takie auto kosztuje około stu dwudziestu trzech tysięcy. Jak na ten segment to dużo, ale konkurencja potrafi kosztować naprawdę dużo więcej. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to auto jest wyposażone na full za tę kwotę, no to jest w miarę, w miarę przyzwoita cena jak za taki samochód. Chociaż wydawać ponad stówę na segment B dla mnie to jest pff, sytuacja cokolwiek dziwna. Ten samochód potrafi nas, użytkowników, właścicieli, dopieścić, bo jest draczny, bo jest fajny, bo ma osiemnastocalowe koła z dosyć niską, jak na podniesiony samochód, oponą, czarne nadkola, które co przywodzą na myśl? Oczywiście stare, dobre terenówki, o tym to już mogę trylogię napisać. Mamy tę dwukolorowość, która też dzisiaj jest w modzie i mamy tę piękną linię, która chromem przecina ten samochód i odcina linię dachu i okien od, od nadwozia. Mnóstwo smaczków, mnóstwo detali, które rzeczywiście przykuwają uwagę i które szczególnie tym może ciut mniejszym ode mnie chłopczykom i dziewczynkom mogą się podobać. Młodzieżowa furmanka taka, może dlatego właśnie nie trafia w me gusta, chociaż ja mentalnie ciągle <clears throat> lat osiemnaście mam.
Clio w tej samej konfiguracji, czyli hybrydowej bez plugina, ma sto czterdzieści koni, ten ma o pięć koni więcej, troszkę większa masa, troszkę mniej opływowe nadwozie, więc i tej mocy nam tutaj te pięć kucyków jeszcze nam w gratisie <laughs> tak zwanym dostarczono. Jest też spora różnica w cenie pomiędzy Capturem hybrydowym a Capturem z hybrydą typu plug-in, bo ponad dwadzieścia tysięcy trzeba dopłacić za możliwość ładowania swojego samochodu z gniazdka. Oczywiście tamto auto też ma lepszą dynamikę, ale jednak też więcej od kierowcy wymaga i jest po prostu droższe. Jeżeli chodzi o spalanie, to wynik będzie zbliżony. To będzie w granicach, nie wiem, może się różnić pół litra, może zero przecinek siedem. Boże, co ja za dane podaję? Pół litra albo zero przecinek siedem o dwunastej rano w południe. Samochody tego segmentu mają być przede wszystkim ładne. Przestrzeń bagażowa schodzi odrobinkę na drugi plan, bo ten samochód używamy zwykle albo samodzielnie, albo w dwie osoby. A tutaj Captur powiedział, czyli po francusku capuche, a ja tutaj zagram wam inaczej. A ja wam dam nawet czterysta czterdzieści litrów przestrzeni bagażowej, bo tyle inni nie dają. Jest oczywiście suwana tylna kanapa, można sobie ten bagażnik zmniejszyć, powiększyć, wyregulować, ale ta przestrzeń jest. To, że jest niewymiarowa i taka troszkę tutaj przykurczona przez wysoką podłogę i przez wszystkie te akcesoria, okej, ale z drugiej strony w zwykłej hybrydzie, czyli tej, która nazywa się, ta nomenklatura jest tak skomplikowana, E-Tech Hybrid, czyli hybryda samoładująca, to już moje ulubione sformułowanie jest teraz, nie mamy ograniczenia, jeżeli chodzi o zbiornik paliwa. I to też jest piękne, bo w pluginie mamy tylko trzydzieści sześć litrów, tutaj zaś czterdzieści osiem. A jeżeli samochód z pokaźnym bagażnikiem, z pokaźnym zbiornikiem jeszcze do tego pali mało, to możemy liczyć na zasięg dziewięćset kilometrów. I to się zaczyna robić bardzo ciekawe w tym samochodzie. Droga szybkiego ruchu, przepływ energii przez cały czas wygląda absolutnie fascynująco, a ja się mogę skoncentrować na tym hałasie. Rzeczywiście słychać y, opony głównie. Myślę, że jeżeli y, przerzucilibyśmy opony na letnie, byłoby odrobinkę ciszej. Tutaj słychać dosyć wysoki klocek y, bieżnika opony na osiemnastocalowej feldze, ale kompletnie nie słychać układu napędowego i to jest duży plus Captura, bo nie ma tutaj tego słynnego wycia, które spotykamy w różnych innych układach hybrydowych, napędowych, które współpracują w większości z bezstopniową skrzynią biegów. Tutaj skrzynia jest kłowa, a nie bezstopniowa i zobaczcie, ja mu daję wpalnik, troszkę muszę na to wszystko poczekać, te przełożenia się zrzucają, ale yt, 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 jakoś tak ten samochód nawet dźwiękowo stara się powiedzieć, że nie będzie uciążliwy w eksploatacji. O, to jest niezwykle ważne. Nie kupić sobie samochodu, który, który będzie nas wnerwiał, który będzie nas drażnił, który będzie nas denerwował, bo hałasuje, bo, bo coś się dzieje nie tak. Ten nie denerwuje.
Coś tak czuję, że tutaj dopieszczania ciąg dalszy będzie. No. Troszkę się czuję jak w Kliówce, bo jest to właściwie wszystko zbieżne, ale jestem wyżej nad ziemią. Dobrze, co my tutaj mamy? Rzeczywiście wyposażenie R S Line jest y, nad wyraz sportowe y, i bogate, a z drugiej strony ma tylko i wyłącznie właściwości estetyczne. Nie ma tutaj żadnych sportowych elementów pod tytułem większa moc czy twardsze zawieszenie. Jest po prostu tylko i wyłącznie estetyka. Czerwona nitka, czerwone pasy, czerwone nawet plastiki tutaj na kratkach wentylacyjnych w tym samochodzie, sportowa kiera z przetłoczoną taką skórą, tutaj emblemat oczywiście. No musi być, no tu taki pseudokarbon jeszcze, który jest miękki. Cała deska rozdzielcza jest w ogóle miękka. To jest fenomen chyba w tym segmencie. Auto jest bardzo przytulne, no i właśnie dlatego dopieszcza. Do, to dopieszczanie to jest motyw powracający dzisiaj. Kierownik jak zawsze ma kierę na maksa do góry, a ja ją muszę odrobinkę poprawić. Nie ma elektrycznie regulowanych foteli, ale za to są fotele podgrzewane i jest jeden patent, który od razu wpadł mi w oko i bardzo mi się podoba, czyli ta nieco przygarbiona karta dostępu do samochodu. Dostęp jest oczywiście zdalny, a karta jest w kolorze nadwozia. To tak jak Volvo w swoich modelach obszywa kluczyk fragmentem tapicerki, którą znajdziemy we wnętrzu, czyli może być czarny, kremowy, koniakowy, a Renault swoją kartę owija tutaj lakierem nadwozia. Bardzo to jest dobry patent, jednocześnie jest na nią tutaj miejsce. W ogóle schowków jest tutaj naprawdę dostatek. Ogromny jeden tutaj, dwa gniazda U S B z przodu, dwa gniazda U S B z tyłu i jeszcze dwunastowoltowe gniazdo dodatkowe tutaj, plus takie samo w bagażniku. Automatyczna klimatyzacja, schowki pod tą konsolą centralną, gdzie wywędrował lewarek do zmiany przełożeń. O, samoładująca się odpaliła jakby co, no. Uważaj ta. Duże schowki w drzwiach i naprawdę jak na segment B to tutaj się można poczuć bardzo, bardzo estetycznie dopieszczony i funkcjonalnie dopieszczony. Prawie sto dwadzieścia trzy tysiące za taki samochód. Cena moim zdaniem wygórowana, ale cały ten segment ma wygórowane ceny. Nie mamy na to wpływu, ale skoro my, czyli użytkownicy, lubimy stać wyżej i lubimy ten segment samochodów, no to oczywiście procenci skrzętnie z tego korzystają i windują te ceny w niebotyczny sposób do góry. W porównaniu z konkurencją Captur okazuje się naprawdę rozsądną propozycją. Ładny samochód, dopieszczający kierowcę, z genialnym wnętrzem i z dobrymi rozwiązaniami asystującymi kierowcy oraz pozwalającymi obsługiwać cały infotainment. A czego my dzisiaj w motoryzacji chcemy więcej? No jeszcze chcemy dobrego układu napędowego, a ten też tutaj przywędrował całkiem przypadkowo, także jest git.